Witam was wszystkich Cześć, ja jestem Masio, a to mój czwarty odcinek z serii Igrzysk Śmierci. Dziś go sobie nagramy na serwerze mysg.pl. Dziś ze mną nikogo nie ma, chciałem po prostu taki, wiecie, taki zwyczajny odcinek po prostu dla was nagrać. Jest w tej chwili 19:55. Zacząłem to nagrywać tylko dlatego, że jest nowa edycja MSG i już jest on. I po prostu chciałem nagrać dla was nowy odcinek. Tak, dziś sobie znajdujemy się na arenie chwilę i to jest arena 11. Znajdujemy się dziś na arenie 11. To jest arena dziwna taka, bo po raz pierwszy ją znalazłem. Arena taka dziwna. Nie, taka kwadratowa. Ona jest nowa i ma bardzo, bardzo mało tych slocików na ludzi, bo tylko 8, więc kiepsko dla autora. Mało, znaczy jak już jest dostępna ta arena, owszem, wchodzą na nią ludzie, ale tylko ci, co się z nią zapoznali. Ja na nią wbiłem, bo nie było innej areny, a po prostu chciałem to nagrać. Więc po prostu, no, wybaczcie mi, że taka arena, no ale wiecie. Dobra, tam jest skrzyneczka. Uj, cholera, mogłem tutaj nie schodzić, coś czuję. Uuu, albo i mogłem, albo i mogłem. Dobra. Wejdźmy sobie na balonika. Tam może, no to będziemy nas... Uuu, nawet fajna ta arena, powiem wam szczerze. Znaczy, mi się osobiście ta arena podoba, bo nie jest taka sama jak wszystkie, że... I to nie jest takie coś, jak wszyscy uważają, że arena Sygy musi być duża, mało skrzynek i dobrze ukrytych. Wszyscy tak uważają, znaczy tak dłużej się gra i takie areny były kiedyś. Teraz są areny, gdzie jest mało slotów, dużo skrzyneczek i takich skrzyneczek, w których są niezłe itemki. Na przykład dzisiaj mi się już 3 razy trafił diaksowy miecz w skrzyneczce. A grałem 4 czy 5 lat, czy 5 razy na arenach, więc fajnie, no. Fajne uczucie jest, jak nie wiem, na przykład wbijasz na arenę, myślisz, że przegrasz, pierwszy raz grasz na arenie, ja nie mogę, myślisz, że o nie, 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 ja nie chcę grać na tej arenie, przegram. Nie, trzeba po prostu się wziąć w garść, zagrać i wtedy ci się trafi. Uuu, srebrne, uuu, niebieskie spodenki. Jak on mnie dwoma cios... Co? Cheater! Cheater! Zgłaszam na niego akcję cheaterstwo.
Co to jest w ogóle za arena? Może mi ktoś powiedzieć? O, chyba nie. Chwilę, zmniejsz ustawienia grafiki losowej przez... O Jezu, na jakim ja języku gram? English, English, English. O, ileś... Nie, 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 nie. Ja chyba sobie w ogóle czat wyłączę, nie. Dobra. Dobra. 13, 12, 11. Dobra. Tej areny też nie znam, ale okej. 5, 4, 3, 2, 1, go, go, Power Rangers! Dobra. Wow! O, wow. No ja nie mogę na pierwszy strzał od razu, kurna. Ty... Najlepiej, kurde, jakby był nawet diaksowy. Ja pierdzielę, ale jakie by były jaja, lol. Dobra. Czekajcie sekundy. Dobra, lecimy. Jeżeli widzieliście kawałeczek... Nie. Kawałeczek iTunesa, to serdecznie przepraszam, ale po prostu musiałem zmienić ścieżkę dźwiękową do filmu. U, skrzynka. U, czapeczka. Ciekawa, powiem wam szczerze, mapa, naprawdę. Nie powiem, że nieciekawa. Chwilę, rendering distance, chwilę. Bright. No jest na farto, dlaczego nie chcę? Tutaj tak daleko. Tutaj mamy... O Jezu, to spawn. Mała trochę ta mapa, powiem wam szczerze. Myślałem, że będzie trochę większa, bo zapowiadało się, że... Wiecie, taka będzie taka fajna, taka... No, dobra. Nie będziemy my gadali o takich rzeczach. Dobra, chodźmy sobie tutaj na górę. Ciekawe, czy tutaj coś będzie. U, typek. Cholera, nie doskoczyłem do tej. Gdzie jesteś? Widziałem twój nick, wiem, że jesteś gdzieś. <gasps> Jak? Nie, pomocy, pomocy, pomocy. No jak sobie mógłbyś mi pomóc? Ja pierdziel. Oczywiście tego typka, co nagrywają, muszą zawsze poniżyć. No ja nie mogę. Leci za mną? Nie, nie leci. Zaatakował pewnie tego diaksowego. Diaksowego zabił. <gasps> Uuu. Uuu, nie, nie, chwilę nawet nie. Kurde! Ściner, cejner, cejnar, cejnar. Kurna, ja pierniczę. Przepraszam za te błędy, ale klawiatura mi coś laguje, że samemu czasami mi coś chodzi. Nie, no tutaj coś musi być, no dobra. Cholera, nie mam... Wow! Nie, no ta skrzynka jest po prostu wow! Jeżeli tam ten typek tam cały czas jest, to jego pójdę dednąć. Uuu, skrzyneczki jeszcze... Nie, no tutaj na pewno przyszedł, żeby... Uuu, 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 uuu. Pewnie jednej skrzyneczki tylko nie ogarnął, ale jakie jaja by były, jakby tam był diaksowy miecz, co nie? Ja nie mogę. Beka by była taka, że... Lul. Nie ogarnął w ogóle połowy skrzynek. Dobra, jedzonko sobie jedynie wezmę. Dobra, jeżeli tutaj ktoś wejdzie, to ja po prostu wpierniczę mu. Nie, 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 diaksowy, no kurna! O, musiał mi zepsuć odcinek. Sorry, ale po prostu wiecie. No dobra, jak mówią, że na 14, to dobra, jedziemy. A, co to jest za arena? Spoko. Dobra, następna arena, na której po raz pierwszy gram. Więc fajnie, zagramy sobie na czymś nowym, a nie tylko na tym samym. Dobra. Dobra, powiększę sobie trochę czat, żebym mógł sobie tam pakać. Dobra, SGW? Nie, SGW.
Albo dobra, walić to idziemy na siódemkę, o ile fajna. No, następna arena nowa. Ja nie mogę, same nowe areny. Dlaczego nie ma tych fajnych, normalnych aren? Sygy Join 19. No kurna, następna. Albo nie, dobra. No, Sygy 19. Chyba że wiecie co? Chyba na tej arenie się z wami pożegnam, bo wiecie co? Nie, nie ma sensu. Dobra. Chyba że... Nie, dobra, nagram z wami jeszcze jedną arenkę i spodoba się.
Taking Minecraft style.
Gdzie my tutaj... No, sygwoty pisać. Pisać. Ukośnik sygwoty to jest 17. Ile? Dobra. Dobra. Powinno się udać. 3, 2, 1, go, go, Power Rangers! No ładnie, ładnie, ładnie mi idzie. Włożę. Jezu, mnie to denerwuje. Muszę sobie zaupdate'ować od nowa i stworzyć od nowa foldery. Ładnie, chestplate'a ładnego sobie dostaliśmy. Zasłużyliśmy sobie. Dobra, jedziemy. Powiem szczerze, ładna arenka. Bo on ma żelazne te... Żelazne parę fajnych rzeczy. O, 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 o! Zajdę go od tyłu, zajdę go od tyłu. No co CV? O, widz, ty masz sześć... No co cheater! No ja nie mogę, co cheater! Chyba go nawalałem z 10 razy. Nie, no dobra. Na tym serwerze trochę cheaterów gra. Nie wiem, dlaczego oni nie mają wgranego antycheata, ale okej. Poczekajcie, pójdziemy sobie jeszcze tylko na... Chcecie parkura? Dobra, tam jeszcze parkurika.
Parkurujemy sobie trochę. Jeszcze na koniec dla was parkurnę sobie trochę. Dobra, dziękuję za oglądanie. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Na razie i cześć!